Czołem ludziska, z tej strony HighStyle i serdecznie zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału na naszym jarokowym kanale. Przed Wami Top Owoc Styczeń 2017, czyli najlepsze, najbardziej skillowe lub fartowne zagrania naszych jarokowych streamerów. Jednocześnie zachęcam do robienia i przesyłania nam jak największej ilości odshotów, aby ta seria mogła się jak najlepiej rozwijać w następnych miesiącach. Zobaczmy na początek najlepszą akcję z poprzedniego miesiąca.
Co porobiłem? To było normalnie zagranie roku.
Nieźle, prawda? Przejdźmy teraz do bieżących klipów. Głosujcie na zwycięzcę na stronie jarock.pl. Dokładny link znajdziecie w opisie filmu. Miłej zabawy.
Gówno ten typ, kurwa. Dobrze, Krysto.
Czekaj, To ja pójdę do tego.
Do tunelu dwóch.
Ogarnę wieżę odkuł.
Bokiem jest ustawiony tarczownik, tutaj potrzebuję pomocy.
Czekaj, C4? Ale komuś
Ładnie pozabijali się, bardzo dobrze.
Ale komuś perfektnie killa zabrałem.
A bo to dwa przyciski na raz.
Okej.
Ja.
Piotr.
Kurwa.
A, rozumiem. <laughs> Riven od góry idzie, ale też idę. Patrz, patrz! Wombo combo! Wombo, kurwa, combo!
Kurwa, moje Yasuo.
No to było moje ulti takie piękne, co moje Yasuo?
To Yasuo wszystko zrobił.
Dobra, jestem.
Nice.
Ładny łoś. Plantuj gdzieś tam.
Dobra,
No mnie, kurde, coveruj.
Ja ci patrzę.
Właśnie tam jest tam jest
Plecy, uważaj, tutaj,
tutaj,
O tutaj, tak, tutaj.
Możecie obejść, no. Uważaj.
Po prawej
A prawa strona kecucha, o kurde! Ja pierdzielę, widzieliście, co zrobiłem?
Nie.
Co to było w ogóle? Co za refleks? Patrz, patrz, patrz na to, patrz na to.
A,
Jo!
Za śmietnikiem, za śmietnikiem.
Nie, bo tu jest koleś z shotgunem i on się nie wykrwawia.
Dobrze, jeden. Czekaj, czekaj, podchodzi, podchodzi, ma mało HP, 2 HP, uważaj, po lewej, po lewej, po lewej.
Ja kurde! Wypruł się! Ja nie wiem, czy ja przeżyję wszystko. Kurde. Już mam 3 kile. Dobra, kończę.
To byłby play z tego roku. Jak ona by przejęła tą bombową ekipę. Chyba 1 do 3. Alternatywne zagrania. Zagrać to i zagrać to. Not bad.
To liczę, no. Nareszcie odbić się od streamerskiego dna. O, Niklaus! Kurde, no podnoś to. Niklaus, ty to jesteś. Czego się nie dotkniesz, to zamieniasz to w złoto. O! Ho, ho, ho! O! Ho, ho, ho! Czy to były boty? Nie, to nie były boty, to byli ludzie.
Kurde się strzelił. Ale nie mogę sobie zagrać na Warda, bo jestem cholernym Lee Sinem. Ah, damn it! Get fucking wrecked! <laughs> Najlepszy Lee Sin, witam serdecznie. Można zadawać pytania.
Siema panowie, witam. I'm Snake Man. Mimic. Oh fuck.
O, cześć,
Dojeżdżamy go, ja wyskakuję pierwszy i robię...
Wyskoczyłem już,
Dobra. Dobra, nie wyskakuję jeszcze. Schowaj się, schowaj się, dwóch cię dojeżdża. A mi auto dachowało. Czekaj, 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 mam pomysł. Nie padnij, nie padnij, nie padnij. Ciii.
Mam problem. Dojeżdża mnie.
Leży jeden.
Drugi też leży.
Nice. Wysadziłem go autem.
A ja skipnę turę, że niby nie. I teraz popatrzcie, on myśli teraz sobie, głowi się, czy rzucić małpę. A ja mu tę małpę wyciągnę. Popatrzcie, jakie mind games. Zagra Dirty Rata. A ja nie mam żadnej jednostki.
<laughs> Dirty Rat incoming. <laughs> O, dziecinko! Porobiony! Porobiony, moi drodzy. <laughs>
Dobra, na hita.
One coming tunnel. From T-spawn with op. Hope tunnel, I think. Smiju, pro player, pro player.
To by było na tyle. Zapraszamy serdecznie do głosowania na najlepszą akcję. Wszystkie potrzebne informacje znajdziecie w opisie filmu. Pamiętajcie, serię tak naprawdę tworzycie wy, robiąc odszoty i przesyłając nam. Im więcej, tym lepiej. Do zobaczenia w następnym odcinku.